Także siema, siema, witam was w kolejnym motovlogu na moim kanale. W tym odcinku wypowiem się o kategorii A M, czyli prawo jazdy na motorower.
Yeah, I wanna get the Rari, but I know it takes some time. Pre-roll, shorty, light it up, you know you fine. Little five with my five, and I'm
A więc zacznijmy od tego, co to jest dokładnie ta kategoria A M. A M zastąpiło kartę motorowerową i można robić te prawko od czternastu lat. To prawko jest na pięćdziesiątkę, czyli dzięki temu prawku będziecie mogli jeździć po prostu motorowerem albo mniej trochę legalnie sto dwudziestką piątką zarejestrowaną na pięćdziesiątkę. Przynajmniej ja bym tak zrobił, gdybym miał kategorię A M, ponieważ nie pchałbym się za bardzo w pięćdziesiątki, bo miałem, miałem pięćdziesiątkę, między innymi Yamaha T Z R. Jednak by się szybko znudziło, wam powiem, a taka Honda N S R przykładowo na pięćdziesiątkę. Myślę, że sprawi wam bardzo dużo frajdy właśnie i szybko wam się nie znudzi, ponieważ dysponuje właśnie bardzo dużą mocą, jaką jest dwadzieścia osiem i pół koni. Gdybym ja miał prawko A M, to bym pchał się w sto dwudziestkę piątkę zarejestrowaną na pięćdziesiątkę. Bardzo dużo osób się mnie pyta, czy kategoria A M się opłaca. Ja zazwyczaj na te pytanie odpowiadam tak: zależy, jakimi pieniędzmi dysponujesz. Oraz właśnie ja zachęcam ludzi, aby na kategorię A M pozbierali sobie swoje hajsy, czyli tysiąc sto złotych u mnie wyszło wtedy ze wszystkim. I słuchajcie ludzie, nie słuchajcie się po prostu ludzi, którzy mówią wam, że kosztuje czterysta złotych, bo takie osoby same nie mają prawka i, i po prostu gadają głupoty, no nie? Ja bardzo dużo razy spotkałem się z tym, że ludzie po prostu mówią, no u mnie kosztuje prawo jazdy A M pięćset, czterysta, sześćset złotych. Ludzie, czy wy robiliście to prawko serio za sześćset złotych? Czy jeździcie bez prawa jazdy? No jeździcie pewnie bez prawa jazdy, bo sześćset złotych nigdy nie będzie kosztować prawo jazdy, no kurde. Jak już samo badanie lekarskie kosztuje dwieście złotych, do tego dochodzi egzamin, do tego dochodzi jeszcze hajs dla tego instruktora waszego w szkole jazdy. I myślicie, że zmieścicie się serio w sześciuset złotych? No jest to niemożliwe. A co dopiero zmieścić się w czterysta złotych, to już w ogóle. <laughs> Dla mnie to jest śmieszne. Moim zdaniem kategoria A M opłaca się tylko wtedy, kiedy macie po prostu czternaście lat, chyba że jesteście bardzo zapaleni i chcecie po prostu prawko zrobić w wieku piętnastu lat. No to wtedy wam proponuję, abyście sobie przez ten rok, gdybyście mieli czternaście lat, do piętnastki pozbierać hajs, abyście mieli przygotowany na piętnastkę i wtedy po prostu sobie zrobić to prawko.
Także słuchajcie, moim zdaniem kategoria A M opłaca się tylko kiedy macie czternaście lat i zapłacą wam za tę kategorię rodzice. Chyba że macie piętnaście lat i zapłacicie sobie za tą kategorię sami, a rodzice wam zapłacą za A jeden po prostu. Na taki układ możecie z rodzicami pójść, no nie? I ja bym tak postąpił na waszym miejscu. Na prawo jazdy wyjdzie wam na pewno w okolicy tysiąca, nie czterysta czy tam jakieś inne bzdety. Widzicie, podczas tego filmu już przejechałem przez całe miasto i kurde, nie wiem, gdzie już mam jechać. Może się gdzieś zatrzymam, pokażę wam ciężarki od barakudy w moich manetkach, ponieważ tata mi dzisiaj to zrobił. Ale dzisiaj zapominam coś o kierunkowskazach, nie wiem, nie wiem dlaczego. Zauważyłem, że jak jest ten inny ciężarek, no to manetka trochę ciężej chodzi. Tak jakoś muszę się przyzwyczaić teraz, bo inaczej było, jak miałem seryjne po prostu. Dobra, zatrzymam się tutaj. Tak się prezentują właśnie, dzisiaj erkę myłem, także się świeci. Te ciężarki tak wyglądają właśnie. Fajnie to wygląda moim zdaniem. Jeszcze dojdą czarne, czarne klamki, to już w ogóle będzie sztos. Muszę jeszcze felgi umyć. Uff, już dzisiaj mi się nie chciało tego robić. Możecie napisać w ogóle, czym umyć te felgi, bo tam jest tyle smaru takiego dziwnego, że papierem nie chce, nie chce mi się tego robić po prostu. Dzisiaj w ogóle mam w planach zrobienie live'a, na którym będę losować właśnie zwycięzcę konkursu. Ja miałem na myśli zwycięzców, bo będzie dwóch zwycięzców. Także kto jeszcze nie brał udziału, ten ma jeszcze szansę na wlepki i smyczki. No niestety tylko na to mogłem teraz pozwolić sobie. To jest początek naszej współpracy z Jackmotors. Dlatego wiecie, każda firma jest po prostu bardzo ostrożna na początku. Także musicie zrozumieć, że na razie są tylko takie nagrody. No ale z czasem myślę, że będzie coś lepszego dla was z rozdania. Potrzeba po prostu cierpliwości. Jeszcze poznałem jednego takiego, no można powiedzieć, że motovlogera, który jest z mojego miasta w Polsce i nagrywa też filmiki z moto, tylko że bez swojego głosu. Jeździ na G S X R siedemset pięćdziesiąt C w ładnym malowaniu całkiem, wam powiem. Jeśli będziecie chcieli odcinek, to piszcie, czy byście chcieli odcinek z siedemset pięćdziesiątką. Także jeśli jesteście teraz na premierze, to piszcie, czy byście chcieli odcinek taki z siedemset pięćdziesiątką, to coś podziałamy. Także mam nadzieję, że chociaż trochę wam wytłumaczyłem, czy opłaca się robić te kategorie A M, czy nie. No tak jak mówiłem w filmie, no nie będę się powtarzać. Trochę tak nagrany na spontanie, ale no musicie wybaczyć. Po prostu wczoraj byłem w takim większym mieście w Polsce i I nie dałem rady nic nagrać i nagrywam to w ten sam dzień, co będę to wrzucać. Także musiałem się spiąć i szybko polecieć wam coś nagrać, aby utrzymać aktywność co dwa dni film na kanale. Także jeśli się wam spodobało, albo jeśli wam pomogłem, to zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Oraz wbijajcie do mojej grupy na fejsie, ponieważ załaduję tam jakieś fotki jeszcze dzisiaj z wczorajszego wypadu. Będą też fotki z Geeksem, także będzie ciekawie na pewno. Także co? Widzimy się w następnym motovlogu. Siemano!